Dla tych organizacji, które tutaj się zjawiły, które działają w powiecie chrzanowskim, robimy tą imprezę. Chcemy pokazać ich udział, codzienny udział i zaangażowanie w budowanie społeczeństwa obywatelskiego, społeczeństwa i oferty, którą mają dla mieszkańców, dla całego powiatu chrzanowskiego. To jest też dla nich możliwość wymiany doświadczeń, integracji, a też dla mieszkańców jest możliwość poznania ich oferty, ich działań. Także cieszymy się, że zgromadziliśmy dzisiaj tutaj ponad 30 organizacji, ponad 300 uczestników z organizacji. Czego chcieć więcej?
Fundacja Sama Mama wspieramy kobiety i dzieci w trudnej sytuacji życiowej, ale nie tylko samotne mamy. Szczególnie stawiamy na edukację, na rozwój, na podnoszenie kompetencji kobiet i nie tylko z powiatu chrzanowskiego, tylko w ogóle mam. Szanowni Państwo, ja bardzo Was serdecznie chciałam zaprosić do tego, żeby korzystać z tych warsztatów, które my prowadzimy na terenie powiatu, bo jest ich dość sporo. Informujemy o tym i też właśnie za pośrednictwem nawet telewizji. Więc zapraszamy, drogie panie, w większości te warsztaty są bezpłatne, a nawet te symboliczne opłaty zawsze wspierają jakby naszą organizację. Także zapraszamy Was do tego, żeby korzystać z wszystkich form. W najbliższym czasie dużo się będzie działo, więc śledźcie nas i na Facebooku, i na Instagramie. Jesteśmy dla Was.
W gminie Chrzanów takich organizacji, stowarzyszeń, fundacji nie brakuje. Można odnieść wrażenie, że wciąż przybywa.
Tak, wciąż przybywa, co cieszy, bo tak naprawdę organizacje pozarządowe to jest esencja tego, co jest najlepszego w naszej gminie. To są ludzie, którzy poświęcają swój prywatny czas, robią to bezpłatnie, robią to z takiego dobrego serca, chęci pomocy innym, bo te organizacje zajmują się bardzo wieloma różnymi rzeczami. To jest, nie wiem, promocja kultury, promocja zdrowia, promocja dziedzictwa, zdrowego stylu życia. Naprawdę mnóstwo tutaj różnych ofert mogą mieszkańcy znaleźć właśnie w tym trzecim sektorze, w sektorze organizacji pozarządowych. My jako samorząd cieszę się, że my możemy ich wspierać w działalności, że możemy ich dotować w różnego rodzaju formie, czy to właśnie takiej dotacji na działalność całoroczną, czy w formie małych grantów.
Gminna Rada Działalności Pożytku Publicznego. Jaka jest wasza rola?
Nasza rola to jest, my jesteśmy organem opiniodawczym i konsultacyjnym. Z tym, że my jako Rada nie chcemy się na tym tylko skupiać. My zapraszamy wszystkie organizacje do współpracy. Chcemy być ich rzecznikami, jeżeli chodzi o kontakt między organizacjami a urzędem.
Takie spotkanie jak dzisiaj chyba idealne.
Wszystko ma na miejscu, pani redaktor, racja, tym bardziej, że mamy ankietę, którą my przygotowaliśmy jako Gminna Rada Działalności Pożytku Publicznego.
To sprawdzamy, ile osób tutaj uczestniczących jest w organizacji pozarządowej, było lub chce wstąpić, w jakim kierunku działa, a w jakim by chcieli działać, plus dodatkowo jakie widzą problemy, jakie widzą sposoby rozwiązania tych problemów, żeby lepiej nam się jako społeczeństwu działało wspólnie.
Elegancko. Podjedź tutaj pod przeszkodę. Bardzo ładnie, równowaga jest, super.
Fundacja Czuła Stodoła, tym razem w Chrzanowie, nie w Płazie, gdzie się mieścicie. Piknik organizacji pozarządowych to chyba taka okazja, żeby pokazać jeszcze tym, którzy nie wiedzą, chociaż wielu już wie.
Tak, to coroczne spotkanie w tym roku tutaj w Chrzanowie. Bardzo się cieszę, bo to właściwie rzeczywiście cały czas gadamy tutaj z różnymi i między organizacjami, i z ludźmi, którzy nas nie znają jeszcze, tak jak mówisz.
Sporo się dzieje także już w samej Czułej Stodole.
W tej chwili 17 czerwca zapraszamy na pierwsze warsztaty garncarskie i o 18 godzinie również będzie fajny koncert, zapraszam. A święto kwiatów, trzecie święto kwiatów już w naszej Czułej Stodole, 2 lipiec. Zapraszam serdecznie, będzie super, mamy fajnych gości i dużo warsztatów będzie. A potem proszę śledzić oczywiście naszą stronę na FB. Co dalej?
Baju, baj, baju, baj, proszę pana. Ja nie jestem taka pierwsza, lepsza Anna. Znam ten styl, znam ten kit już na pamięć. Czego pan chce, bo skarżę się mojej mamie.
Uniwersytet Trzeciego Wieku w Chrzanowie, bardzo prężnie działający tutaj u nas, to zresztą dzisiaj podczas tego pikniku było widać choćby na scenie.
To ja bym powiedział w ten sposób, że nie tylko dzisiaj na scenie, jak doskonale Państwo wiecie, nas jest wszędzie pełno. To, że prężnie działamy, bo jest dosyć spora grupa ludzi, którym, jak ja to nazywam, chce się chcieć. I dzięki tym ludziom, którym się chce chcieć, mamy to i jest kronika, i dzisiejszy występ Senior Singers, i występ Ali i Babek. Tym ludziom się autentycznie chce. Gdybym wam powiedział, ile w sumie te dziewczyny, które tańczyły albo które śpiewały, ile w sumie mają lat, to byście nie uwierzyli, ale nie powiem, bo to kobiety.
Płyta dywanu i już niedługo święta. Któregoś dnia będziesz tu, a ja będę wszystko pamiętał. Lecz dziś jesteś tam i najwyraźniej uśmiechnięta.
To jest forma piknikowa dla całych rodzin, więc nie brakuje animacji, atrakcji, będą też koncerty. Bardzo się cieszymy, że tym przyciągamy, ale myślę, że co do zasady tym magnesem są organizacje, które chcą się pochwalić swoją działalnością, które chcą pokazać ten szeroki wachlarz swojej działalności, a działają w wielu obszarach.
Impreza ma charakter wędrujący, a oznacza to właśnie tyle, że się przemieszczacie po terenie całego powiatu.
Tak, to jest druga edycja imprezy. Swój początek miała w Libiążu na obszarze Szyjki. Dzisiaj jesteśmy tutaj w gminie Chrzanów. W kolejnym roku kolejna gmina. Już prowadzimy rozmowy z gospodarzami.
Cieszę się, ponieważ no, co do zasady chcemy przybliżać tą działalność organizacji w każdej gminie. Chcielibyśmy, żeby mieszkańcy we wszystkich gminach mieli dostęp do informacji o tej działalności, którą prowadzą właśnie organizacje na naszym terenie.
Sam, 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 bez skrupułów i bez zbędnych zdań. Przeciw wszystkim i na przekór wam, zdobywam wszystko sam. Tylko tam, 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 gdzie wszystko mogę tylko sam. Nikt nie burzy moich własnych dni. Nie przeszkadzajcie mi.